Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, w pierwszym zamieszkali razem znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić się potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł Józefie synu Dawida nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki albowiem z Ducha Świętego jest to co się w niej poczęło porodzi syna któremu nadasz imię Jezus on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów a stało się to wszystko aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka oto dziewica pocznie i porodzi syna któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami Zbudziwszy się ze snu Józef uczynił tak, jak mu polecił Anioł Pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus.